Wyraźnie słyszę to jego zgrzytanie, jak wyrzut, na który sobie nie zasłużyłam. Mhm, mhm. Serwus, chłopy, no i baby. Dzisiaj będzie o kolejnych perypetiach małżeńskich. O Helenie i o Parysie. Helena. Wilgotne akacje. Kochałam go i on mnie kochał nad życie. Byliśmy najbardziej dobraną parą na roku. Wróżono nam długie pożycie i ogrom szczęścia. Kiedy stałam w kościele cała w bieli, z płonącą świecą w skostniałych dłoniach, widziałam niebo, które podtrzymywał na barkach mój mąż. Nad ranem pachniały wilgotne akacje, ćwierkały wróble, a ja wsłuchiwałam się w jego spokojny oddech, jak w niekończącą się opowieść Szeherezady. Potem zaczęliśmy żyć. Całowaliśmy się przy każdym rozstaniu i spotkaniu i ciągle wszystko chcieliśmy o sobie wiedzieć. Nawet na toaletę chodziliśmy wspólnie, aby nie rozstawać się ani na chwilę. Byliśmy dziećmi Arkadii, a każdy dzień przynosił nam spełnienie. On nosił mnie na rękach i ja go nosiłam. Był już wtedy niewiele większy ode mnie. Wszystko skończyło się, gdy nagle zaczął zgrzytać zębami. Lekarz powiedział, że to z niedoboru magnezu i że musi zakładać plastikową szynę na noc. Nie chciał. Ja też nie chciałam. Nie mogłam znieść tego zgrzytania, gdyż dobrze wiedziałam, że to nie magnez był tego powodem, tylko on i jego zdrada.
Musiałam podjąć decyzję. To też podjęłam. Zabrano mi moją miłość i nie dano nic w zamian. Kazałam mu wynieść się i spać w ostatnim pokoju. Pomimo, że śpię z zatyczkami w uszach i pomimo, że wszystkie drzwi są dokładnie zamknięte, wyraźnie słyszę to jego zgrzytanie, jak wyrzut, na który sobie nie zasłużyłam. Żal mi tylko tamtego poranka i wilgotnych akacji, po których spływa przez sen jego ciche westchnienie. Mhm. Mhm. Parys. Kartonowe kraty. Powiedziałem jej po naszej pierwszej sprzeczce, że któregoś dnia zacznie mnie nienawidzić i będzie przekonana, że to wyłącznie moja wina. No, no i wykrakałem. Jakże mogło być inaczej? Stało się to po siedmiu latach od dniu ślubu. Zazwyczaj panowałem nad wszystkim, tylko w nocy zgrzytałem bezwiednie zębami. No i nie mogłem się powstrzymać. Dałem jej całą moją miłość. A ona zabrała mi ją, jak kelnerka, napiwek. I zamknęła w kartonowym pudełku po butach, gdzie kryła wszystkie swoje niezjedzone skarby. Gdybym wtedy nie otworzył okna i nie zapragnął wywietrzyć pokoju, na pewno nie przestałaby mnie kochać. Nasza miłość czuła się dobrze tylko w zaduchu. Ukradłem jej cały zapas zatyczek do uszu i wrzuciłem do toalety. Wiele razy spłukałem. Była to jedyna zemsta, na jaką się odważyłem. Teraz będę zgrzytał zębami do końca i nic mnie już nie zbawi. Mhm, mhm.